A dzień dobry widzowie, z tej strony Z X siedem, dzisiaj siódmy dzień. W końcu sałata, to znaczy zupka chińska. No to co? <clears throat> Zapraszamy, dzisiaj siódmego grudnia. Jak widzicie, już jest trzynasta czterdzieści, więc to już zaczynam robić zupkę. Tylko najpierw przed tym szybki kalendarz. Siódemeczka. Co ja myślę, zgaduję Kinder Bueno to małe. No, dokładnie. To akurat sobie już zostawię na później. Najpierw sobie zjemy zupkę chińską. A jak zupka chińska, to woda. A jak zupka chińska, to nie zgadnijcie. Trzeba najpierw mieć zupkę chińską. No to już przy okazji przygotujemy tu ładnie. I chcemy wylać tego sosu sojowego. I oczywiście na sam koniec trzeba nasze kuksu. Ostatnio w tym roku zjadłam bardzo dużo kuksu, bo one zaczęły się pojawiać w Biedronce bardzo dużo. Już chyba już wprowadzili w ich towar. Gdzie są nożyczki? O nie. E, dobra, nie będzie nożyczek, bo nie wiem, gdzie mam nożyczki. X siedem dwa tysiące dwadzieścia cztery. Robimy to igłą. Szybko, żeby nam się woda nie, nie ostudziła. Ja, wiecie, ja lubię ostre. Więc dużo po-, wow, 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 za, za daleko mi się otworzyło, ale to nic. I tak stosuję igłę na to, aby dobrze się, żeby dobrze, żeby się tam ciepło pozostało i żeby ten para, para wodna się nie, nie unosiła. Sprawdzamy makaron.
Świeży, czyli tutaj w nim nie ma żadnej wilgotności. To dobrze. Teraz to o, tak. I wsypujemy wszyściutko. Teraz idziemy to zalać. Nasza zupa jest, jak widzicie, zalana. Um, tutaj zawsze na początek dać najlepiej trochę sosu sojowego. Tyle wystarczy. Możecie Maggi też dać. Teraz wbijamy igiełki, żeby to się dobrze przytrzymało, ponieważ tutaj trochę źle mi się ułożyło. Znaczy za daleko trochę otworzyłem, bo tak się stało. Nic się nie stało właśnie. To właśnie zawsze przypinam szpilki, żeby para wodna nie uciekała i żeby to przytrzymało temperaturę. Teraz czekamy gdzieś do piętnastej pięć, nie, do czternastej pięć, bo wtedy minie mniej więcej około dwadzieścia minut. Piszę tu trzy minuty, ale najlepsze jest, jak się jeszcze trochę poczeka. Że to ma być jakieś danie instant. No to danie instant ma jakoś smakować dobrze. Dzisiaj może pojedziemy do McDonalda, jak będzie, będę miał jakieś promocje. A jak promocji nie będę miał na tam frytki, to idziemy do K F C. Mam dużo punktów, więc mogę zawsze sobie wykorzystać, no ale... Co to jest takie? Ła. No dobra, no to mamy wbite. Nie zajęło nam to długo. Co prawda trochę więcej szpilek moglibyśmy dać. To dajmy jeszcze. Mam tutaj drugą stronę, z której nigdy nie skorzystam, z której rzadko korzystam.
Ta jest zepsuta. Ta może być. Może te szpilki są jakieś krzywe. Słuchajcie, to, to nie jest potrzebne. Wystarczy, że zakryjecie łyżką i widelcem. Bo wiecie, makaron nie da się jeść łyżką. Będziecie cieli, a to jest jak łamanie spaghetti. Każdy, każdy Włoch cię zabije wtedy. Więc lepiej nie, nie jeść łyżką, lepiej już sobie zjeść widelcem, bo wtedy to wygląda, jakbyście jeli makaron dwoma małymi parami pałeczek. No i co? Hmm, mamy gotowe. Teraz co? Zostawiamy to. Okej. Okay. <clears throat> Otwieramy. Co prawda jest teraz czternasta, ale wyciąganie tych szpilek trochę mi zajmie. Pachnie wspaniale. No dobra. piętnaście minut nie jest to coś najgorszego. O pięć minut szybciej też nic nie zmienia, po prostu danie będzie gorętsze i tak samo będzie smakować. Zazwyczaj zostawiam ich na pół godziny. Później na dwadzieścia pięć minut, później na dwadzieścia, a teraz zostawiam. Chyba będę zostawiać na piętnaście, bo chcę, żeby danie było dobre. Ten, ten makaron tutaj, w tym kuksu, obłęd. Jest idealny. To akurat nie jest nam potrzebne. Mhm.
Możemy ściągać. Ło. Dobrze. <coughs> O Boże. Okej. No to cóż, sprawdzamy. Ja wiem, jak to smakuje, bo to jest moja ultimate zupka. Na co... No nie na co dzień. Najpierw bulion. <coughs> Ostry. Ale nie aż taki jest dobry, dobry właśnie. Jest cieplutki. Teraz pałeczkami. Jak mówiłem, makaron do tego idealnie pasuje. To jest najlepszy makaron. Kluchy. Dobre kluchy. Zalecam ją. Jest to idealna zupka chińska. Istnieje też w wersji takiej łagodnej, ale ta nie jest najlepsza. Okej, jedziemy do Kłodzka. Zobaczcie, co jest. Śnieg. Po raz pierwszy w, te, w tym moim kalendarzu adwentowym jest śnieg. Jest to mokry. Piękne. W końcu śnieg, który wczoraj popadał na Mikołajki idealnie.
Śnieg! No ale poza tym jedziemy do Kłodzka. I... O Boże, mokry jest. Idziemy teraz do K F C, bo w Maku nie mam promocji na frytki.